Cześć, witaj serdecznie w comiesięcznym przeglądzie wydarzeń astronomicznych na kanale AstroLife. W marcu w końcu pogoda była dla nas łaskawsza. Mieliśmy całkiem sporo słonecznych chwil, pogodnych wieczorów i rozgwieżdżonych nocy. Taki obrót sprawy umożliwił nam m.in. obserwację wieczornego tańca Merkurego i Wenus. Konkurs astrofotograficzny w grupie Astrowiedza w marcu osiągnął wręcz poziom światowy. Ostatecznie po zaciętej rywalizacji wasze największe uznanie zdobyła fotografia galaktyki M51 autorstwa Łukasza Sujki. Na drugim miejscu uplasował się Paweł Kuzioła z fotografią mgławicy Koński Łeb oraz Płomień.
Natomiast trzecie miejsce zajął Grzegorz Nagy, prezentując szerszy kadr z galaktyką M51.
Przed nami kwiecień, miesiąc, w którym przyroda na dobre budzi się do życia. Dłuższe wiosenne dni i wyższe temperatury z pewnością dodadzą nam więcej energii i będą świetną motywacją do całonocnych obserwacji nieba. Na samym początku miesiąca czeka nas koniunkcja planet, a w miarę upływu dni nocne niebo zdominują okazałe, bogate w galaktyki wiosenne konstelacje. Kwiecień słońce rozpocznie w Rybach, a 19 dnia miesiąca wkroczy do gwiazdozbioru Barana, kończąc miesiąc nieopodal gwiazdy Hamal. Nasza dzienna gwiazda dynamicznie wspina się po ekliptyce, górując każdego dnia coraz wyżej. W kwietniu dni stają się wyraźnie dłuższe od nocy. Podczas czwartego miesiąca roku przybędzie nam prawie 2 godziny dnia. Obserwacje skarbów wiosennego nieba najlepiej zaplanować na ciemne, bezksiężycowe noce, które czekają nas w drugiej dekadzie miesiąca. Srebrny glob po marcowej niebieskiej pełni w ostatniej kwadrze znajdzie się rano 8 kwietnia. Kwietniowy nów nastąpi 16 nad ranem. Pierwsza kwadra przypadnie 22 kwietnia przed północą, a 30 nasz satelita znajdzie się w pełni na tle konstelacji Wagi. Kwiecień jest miesiącem, w którym definitywnie żegnamy gwiazdozbiory, które kojarzą nam się z mroźnymi zimowymi nocami. Po zachodzie słońca, nisko nad zachodnim horyzontem odnajdziemy lubianego przez wszystkich Oriona w towarzystwie byka i wielkiego psa. Dość wysoko będą jeszcze bliźnięta, a ku północnemu horyzontowi zmierza powoli Woźnica, który już za 2 miesiące nisko nad północnym widnokręgiem będzie gościł piękne obłoki srebrzyste. W tym samym momencie po drugiej stronie nieba coraz śmielej na nieboskłon wkraczają wiosenne konstelacje, które przed północą całkowicie zdominują nieboskłon. W środku nocy bez najmniejszego problemu odnajdziemy pomarańczowego olbrzyma Arktura. Jest to najjaśniejsza po Syriuszu gwiazda widoczna z naszych szerokości geograficznych. Jego nazwa ze starożytnej greki oznacza strażnik niedźwiedzicy. Nadano mu ją, ponieważ na sferze niebieskiej podąża za wielką niedźwiedzicą, którą zlokalizujemy w zenicie. Pod nią znajdziemy psy gończe oraz rozległe konstelacje Lwa, Panny i Warkocza Bereniki.
Ten rejon nieba jest wręcz prawdziwym wysypiskiem galaktyk. Przekonamy się o tym jednak obserwując niebo dopiero przez teleskop lub dużą lornetkę. Na granicy gwiazdozbioru Panny i Warkocza Bereniki mamy ogrom tego typu obiektów, bowiem znajduje się tam potężna, supermasywna gromada galaktyk Virgo. O niej dokładnie opowiem w filmie na temat gwiazdozbioru Panny, który udostępnię Wam jeszcze w kwietniu. Galaktyki, które obserwujemy na niebie, nachylone są w stosunku do nas pod różnym kątem. Takie perły jak M51 w Psach Gończych czy galaktyka Wiatraczek w Wielkiej Niedźwiedzicy obserwujemy w pełnej okazałości, ponieważ patrzymy na nie od strony bieguna galaktycznego. Całkiem inaczej przedstawia się sytuacja w przypadku galaktyk, które oglądamy wzdłuż płaszczyzny ich dysku. Klasycznym przykładem tego typu obiektu jest galaktyka spiralna NGC 4565, którą odnajdziemy w gwiazdozbiorze Warkocza Bereniki. Oglądamy ją z boku, nie widzimy ramion spiralnych, a jedynie charakterystyczne zgrubienie jądra i pas ciemnego pyłu przecinający ją na pół. Ze względu na jej kształt nazwano ją igłą. Osobiście bardzo ją lubię i poświęcam jej trochę czasu każdej wiosny. Nisko nad południowym horyzontem dobrze widoczny jest gwiazdozbiór Kruka. Tworzą go gwiazdy o podobnej jasności ułożone w charakterystyczny czworokąt. Na tle tej konstelacji dochodzi do kolizji galaktyk, którą najlepiej oglądać niestety dopiero przez większe teleskopy. Dwie galaktyki spiralne NGC 4038 i 4039, zderzając się ze sobą, mocno zdeformowały swoje struktury w wyniku bardzo silnych oddziaływań. Strugi materii wybiegające z kolizji galaktyk przypominają czułki, to też taką wspólną nazwę owe galaktyki otrzymały. Zderzeniu oczywiście nie towarzyszą żadne wybuchy ani inne katastroficzne sceny. Odległości między gwiazdami w przestrzeni są ogromne, więc galaktyki po prostu przenikają przez siebie. Towarzyszą temu mocne oddziaływania i silne procesy gwiazdotwórcze. Mniej więcej właśnie tak będzie wyglądała kolizja Drogi Mlecznej z galaktyką Andromedy. W drugiej połowie nocy poczujemy już delikatny powiew lata. W zenicie znajdzie się Smok, wysoko będzie już Herkules z koroną północną oraz lutnią. Niżej dostrzeżemy wężownika opasanego wężem oraz skorpiona wraz ze strzelcem. W porannym brzasku wysoko do lotu wzbiją się już dwa okazałe ptaki, łabędź i orzeł. Na kwietniowym niebie dostrzeżemy wszystkie jasne planety z wyjątkiem Merkurego, którego obserwacje w tym miesiącu lepiej sobie odpuścić. Planeta po bardzo dobrej widoczności wieczornej w marcu 1 kwietnia znajdzie się w koniunkcji dolnej ze Słońcem. Następnie posłaniec bogów przejdzie na niebo poranne i szybko oddali się od naszej gwiazdy dziennej. Mimo tego, że odległość dzieląca go od Słońca wyniesie pod koniec miesiąca aż 27 stopni, to przez niski kąt nachylenia ekliptyki do horyzontu jego obserwacje będą bardzo utrudnione.
Na niebie wieczornym na dobre zaaklimatyzowała się Wenus. W kwietniu gwiazda wieczorna przejdzie z gwiazdozbioru Barana do Byka i tym samym w trzeciej dekadzie miesiąca minie Plejady i zbliży się do Aldebarana. Bogini piękności bez problemu zauważymy godzinę po zachodzie słońca nisko nad zachodnim horyzontem. Do końca miesiąca odległość Wenus od Słońca na niebie wzrośnie do 27 stopni, czyli do tylu, do ilu Merkurego na niebie porannym. Na tym przykładzie widzimy zatem, jak duży wpływ na widoczność obiektu ma nachylenie ekliptyki do horyzontu. Wenus wciąż jest bardzo daleko od nas, to też jej wygląd zmienia się nieznacznie. Faza spadnie jednak do 89%, a średnica tarczy wzrośnie do 11,5 sekundy łuku. Jowisz wkroczył już w okres swojej najlepszej widoczności w tym roku, stając się tym samym prawdziwym dominatorem ciemnego nocnego nieba. Pod koniec kwietnia król planet wschodził będzie około godzinę po zachodzie słońca, górując tym samym po godzinie pierwszej. Jowisz jest najjaśniejszym obiektem w rejonie nieba, w którym aktualnie się znajduje. Planeta porusza się ruchem wstecznym, zbliżając się na niebie do gwiazdy podwójnej Zuben El Genubi. Do końca kwietnia jego blask wzrośnie do minus 2,5 magnitudo, średnica tarczy do blisko 45 sekund łuku, a elongacja od Słońca do 171 stopni. Już amatorski teleskop ukazuje struktury pasów chmur i wirów na tarczy planety wraz ze słynnym kurczącym się antycyklonem zwanym Wielką Czerwoną Plamą. Za pomocą lornetki umieszczonej na statywie zaobserwujemy niektóre zjawiska w systemie satelitów Jowisza. Najciekawiej zapowiada się zaćmienie Ganimedesa 19 kwietnia, ale bardziej rozwinę ten temat w kalendarium, czyli późniejszej części filmu. W związku z waszym pozytywnym odzewem na temat filmu o księżycach galileuszowych możecie spodziewać się go już niedługo. W drugiej połowie nocy na tle konstelacji Strzelca na niebie pojawiają się Mars z Saturnem. 2 kwietnia, czyli w lany poniedziałek nad ranem, będziemy mogli zaobserwować bliskie złączenie obu tych planet. Mars przez cały miesiąc pozostanie w Strzelcu, zwiedzając wschodnie rejony konstelacji. Do wielkiej opozycji zostało już niewiele czasu. Wkroczyliśmy w okres dynamicznych zmian widoczności planety, jego blask i średnica kątowa rosną. W połowie miesiąca Mars osiągnie już jasność 0 magnitudo, czyli porównywalną z najjaśniejszymi gwiazdami nieboskłonu. A pod koniec miesiąca osiągnie już minus 0,4 magnitudo. Średnica tarczy wzrośnie do 11 sekund łuku, a elongacja od Słońca 30 kwietnia wyniesie już 107 stopni. Tak wygląda wzajemne położenie Ziemi i Marsa w Układzie Słonecznym na dzień 12 kwietnia. Ten kąt wskazuje nam elongację planety, czyli odległość od Słońca na niebie. Natomiast ten kąt dla Marsa nazywamy kątem fazowym.
W kwietniu osiągnie on maksymalną wartość 40 stopni i 49 minut łuku. Patrzymy na Marsa więc tak jakby z boku, przez to faza planety będzie najmniejsza i spadnie aż do wartości 88%, co widoczne będzie już w małych amatorskich teleskopach. Czy kąt fazowy z czymś Wam się kojarzy? Zawsze pokazuję go w przypadku omawiania pozycji Merkurego czy Wenus. Kąt fazowy Ziemi jest równoważny z elongacją tych planet od Słońca na ziemskim niebie. Podobnie w tym przypadku dla marsjańskiego obserwatora Ziemia 12 kwietnia znajdzie się w maksymalnej elongacji wschodniej. Świecić będzie na tle konstelacji Bliźniąt po zachodzie Słońca z jasnością minus 1,6 magnitudo,
W fazie przypominającej pierwszą kwadrę, a rozmiar tarczy Ziemi to około 18 sekund łuku.
Amatorskie teleskopy wystarczyłyby do obserwacji zarysów kontynentów i układów chmur w atmosferze naszej planety. Może któryś z łazików pokusi się o wykonanie nowego zdjęcia błękitnej kropki. Wróćmy jednak na Ziemię. Saturn w kwietniu na niebie będzie wydawał się praktycznie nieruchomy. Planeta z pierścieniami 18 dnia miesiąca zatrzyma się w ruchu prostym względem gwiazd i rozpocznie ruch wsteczny. Powoli wstępujemy w okres najlepszej widoczności planety w 2018 roku. Najlepiej obserwować nad ranem około godziny 4 nisko nad południowym horyzontem. Będzie oczywiście w towarzystwie jaśniejszego czerwonego Marsa. Saturn jest jedną z najbardziej wdzięcznych planet do podglądania. Pierwsze teleskopowe spotkanie z tą planetą zawsze zapiera dech w piersiach każdemu amatorowi nocnych obserwacji. Jasność planety stale rośnie, podobnie jak średnica jego tarczy wraz z pierścieniami. Zarówno Mars, jak i Saturn widoczne są obecnie nisko nad horyzontem, dlatego silnie podlegają zjawisku ekstynkcji atmosferycznej. Ich światło musi pokonywać grubsze warstwy atmosfery, przez to może się wydawać, że ich blask jest nieco słabszy niż powinien być, a przy dużych powiększeniach obraz momentami może mocno falować. Trzecim ciekawym obiektem zamieszkującym konstelację Strzelca w kwietniu jest planetoida Westa. Na początku miesiąca zlokalizujemy w jej bliskim sąsiedztwie gromadę M23, natomiast pod koniec miesiąca Westa przetnie płaszczyznę Drogi Mlecznej, wpadając w największe zagęszczenie gwiazd świetlistej wstęgi.
Westa w połowie miesiąca będzie już obiektem szóstej wielkości gwiazdowej.
To sprawi, że na pewno będzie bohaterem drugiego planu na fotografiach Centrum Drogi Mlecznej. Właśnie na okolice kwietniowego nowiu astrofotografowie planują sesje fotograficzne tej części nieba. Kwiecień nie będzie dobrym miesiącem widoczności Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Tylko w pierwszej dekadzie miesiąca będziemy mogli obserwować jej wieczorne przeloty. Prawie codziennie zaobserwujemy jeden wysoki przelot. W drugiej i trzeciej dekadzie ISS będzie niewidoczna i powróci na niebo poranne dopiero na początku maja.
I pora na zestawienie najciekawszych zjawisk. Miesiąc rozpoczynamy wielkanocną koniunkcją Merkurego ze Słońcem. Kolejnego dnia, w lany poniedziałek nad ranem, czeka nas bliskie spotkanie Marsa i Saturna. Najlepiej obserwować około godziny 5. Tego dnia pod Marsem odnajdziemy gromadę kulistą M22. Trzeciego nasz satelita po wschodzie około 23:15 nisko nad horyzontem swoim ciemnym brzegiem odkryje gwiazdę Zuben el Akrab z konstelacji Wagi. Tę noc srebrny glob spędzi w dość bliskim towarzystwie Jowisza. 7 i 8 kwietnia Księżyc zawędruje w okolice Saturna i Marsa. 8 nad ranem około godziny 4:30 zakryje jasną gwiazdę Albaldach w konstelacji Strzelca. Kilka godzin później znajdzie się w ostatniej kwadrze. W nocy z 15 na 16 kwietnia Księżyc znajdzie się w nowiu, a 17 sierp młodego Księżyca w fazie 3,5% odnajdziemy pod jasną Wenus. W nocy z 17 na 18 kwietnia Saturn zatrzyma się w rektascensji i rozpocznie ruch wsteczny, natomiast 18 po południu Uran znajdzie się w koniunkcji ze Słońcem. Kolejna opozycja planety 24 października. Z kolei wieczorem już nieco szerszy sierp Księżyca dostrzeżemy w towarzystwie Wenus, Aldebarana i Plejad. Całemu zdarzeniu będzie przyglądał się zachodzący Orion. Noc z 18 na 19 kwietnia poświęcamy Jowiszowi i jego księżycom. O pierwszej w nocy, gdy będzie już dość wysoko nad horyzontem, musimy skierować na niego przynajmniej lornetkę umieszczoną na statywie lub mały teleskop. Oczywiście im większy sprzęt, tym lepiej. Po zachodniej stronie dostrzeżemy cztery jego największe satelity. Blisko planety będą Ganimedes, Kalisto oraz Io. Nieco dalej znajdzie się Europa. O godzinie 1:07 rozpocznie się stopniowe zanikanie Ganimedesa w cieniu planety, które potrwa równo 15 minut i o 1:22 największy i najjaśniejszy księżyc Jowisza zniknie całkowicie z naszych oczu. Zaćmienie potrwa do 3:06, kiedy to Ganimedes zacznie wyłaniać się z tarczy Jowisza i ponownie zaświeci blisko planety. Obserwacja wyjścia z cienia będzie widoczna jednak tylko za pomocą dużych teleskopów. Kilkanaście minut po zaćmieniu zacznie się chować za tarczy Jowisza, jednak nie schowa się całkowicie. Bardzo blisko wszystkich wydarzeń będzie księżyc Kalisto.
22 kwietnia przed północą Księżyc znajdzie się w pierwszej kwadrze.
24 kwietnia Księżyc spotka się z królewską gwiazdą Regulus z konstelacji Lwa. Przez całą noc będą stanowiły atrakcyjną parę na niebie. 27 kwietnia Uran po blisko 9-letnim pobycie w gwiazdozbiorze Ryb przejdzie do Barana, natomiast 29 Merkury, 4 tygodnie po koniunkcji dolnej, znajdzie się w maksymalnej elongacji zachodniej. 30 o 2:58 Księżyc znajdzie się w pełni, natomiast wieczorem czeka nas jego druga kwietniowa koniunkcja z Jowiszem. Spotkanie prawie pełnego Księżyca z Królem Planet przypomina nam o jego majowej opozycji, o czym więcej w kolejnym odcinku.
I to wszystko w kwietniowym przeglądzie nieba. Życzę Wam oczywiście jak największej ilości pogodnych nocy i jak zawsze zapraszam na fanpage AstroLife na Facebooku, gdzie codziennie pojawiają się nowe rzeczy i dzięki któremu jestem z Wami w stałym kontakcie przez cały czas. Pozdrawiam, dzięki za obejrzenie i do kolejnego filmu. Cześć!